Na początku naszego przyrzeczenia mówię modlitwę, która będzie poświęceniem Was, którzy będziecie to przyrzeczenie składali. Módlmy się. Boże, pobłogosław i uświęć stojących przed Tobą, którzy Ciebie całą duszą miłują. A te poświęcone obrączki, które za tydzień założymy, które będą oni nosić, niech codziennie przypominają im o Twojej miłości i niech pobudzają ich do wierności i miłości Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wiem, że niektórzy nie mają jeszcze dyplomu. Czy masz? To jeszcze nie ma dyplomu? Znaczy certyfikatu? A teraz wzywajmy Ducha Świętego, aby był naszym umocnieniem na czas składania naszej przysięgi i na czas dochowywania naszego słowa, które dajemy dzisiaj przed Bogiem. Spocznij na nas, Duchu Pana, Duchu mądrości i rozumu, Duchu poznania
i bojaźni Bożej, miłości i mocy, Duchu miłości i mocy.
Duchu Wszyscy razem.
Spocznij na nas, Duchu Pana,
Duchu
mądrości i rozumu,
Duchu poznania
i bojaźni Bożej, Duchu miłości i mocy, Duchu miłości i mocy.
Teraz weźmy nasze certyfikaty i wspólnie dokonajmy tego przyrzeczenia. 3, 4. Ponieważ
Bóg stworzył moje ciało jako świątynię Ducha Świętego i ocalił mnie od grzechu, pragnę, aby mój styl życia podobał się Jemu. Od tego dnia ja,
Jessica Kasztelan, Anna Derkacz,
Gdzie są w klasie? Patryk Brat, Michał Pajor, Kamil Grzyb, Mateusz Pajor.
Hannah Szewczyk, Klaudia Klosek, Angelika Wołos, Dominika Szczera, Aleksa Rzeszuk, Angela Karasawa, Natalia Kupiec, Alisa Rzeszuk.
Przyrzekam przed Bogiem w Trójcy Świętej Jedynym, moimi przyjaciółmi i moją rodziną zachować czystość w chwili zawarcia sakramentu małżeństwa. Postanawiam czekać na moją szczególnie bratnią duszę, którą Bóg stworzył dla mnie. Niech moje ślubowanie, które składam dzisiaj, 1 czerwca 2011 roku, uczci Boga i przyniesie chwałę Jego Synowi, Jezusowi Chrystusowi. Tak mi dopomóż Bóg.
Amen. Jeszcze teraz podejdźmy do ołtarza z każdej strony i podpiszmy nasze przyrzeczenie. Kto ma długopisy?
Proszę dać.
Proszę.
Jezus jest tu. Jezus jest tu. Wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Pan jest wśród nas. Pan jest wśród nas. Wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Pan jest wśród nas. Wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Pan jest wśród nas. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajmy w wiecznym Bogu. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi